Witam serdecznie, wracamy do tematu dronu, właściwie to od początku mówiło się nieznanego obiektu, który spadł i eksplodował na polu Kukurydzy pod Osinami na Lubelszczyźnie. Cały czas trwają poszukiwania szczątków tego obiektu, ale już wicepremier minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz ujawnił, że to rosyjski dron i że to tak naprawdę rosyjska prowokacja. Czy my się musimy nastawić na coraz częstsze tego typu prowokacje? Dzisiaj widzimy, że te prowokacje rosyjskie mają miejsce na terenie na terenie naszego kraju. Musimy być na to mocno przygotowani. Polskie służby pracują cały czas na miejscu. Pan minister przekazał jasne wskazania, że jest to rosyjska prowokacja, która ma na celu szerzenie dezinformacji i niepokoju. Musimy być na to gotowi. To dobrze, że miliardy złotych na polską obronność są wydatkowane. Za chwilę będzie również będziemy posiadać system Barbara, który będzie również nadzorował przestrzeń powietrzną już od samej ziemi, bo niestety teraz. Takiego systemu nie mieliśmy i uważam, że to było zaniedbanie poprzedniej władzy. To dobrze, że są uruchomione również wojska dronowe, bo dzisiaj te nowe technologie, jak również drony, to bezpośrednie zagrożenie. Stąd to zbrojenie, które jest, jest konieczne, ale też ważne, abyśmy w kwestiach bezpieczeństwa byli jednością i aby nie, po, nie popierać, czy nie tak naprawdę nie szerzyć tej propagandy putinowskiej, bo to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, to również wpisywanie się w taką propagandę Putina, a musimy za wszelką cenę tego uniknąć i myślę, że kwestie bezpieczeństwa nie powinny nas politycznie dzielić i o to apeluje pan premier Donald Tusk, ale również pan minister obrony narodowej te działania są dalej na miejscu działa prokurator i czekamy na konkretne wskazania informacji i informacje. będą podejmowane działania czekamy na kolejne informacje być może nawet w czasie programu ono się jeszcze pojawią, ale do pana Wojciecha Machulskiego pytanie jakie są scenariusze bo ten obiekt wziął się właściwie my nie wiemy skąd cały czas i najgorsze jest to, że nie wykryły go żadne systemy wojskowe no to mnie właśnie martwię. Ja tylko chciał też krótko skomentować, że jednak Zadziwia mnie, że tak jak pan premier Donald Tusk, tak również pan poseł, jednym tchem wymieniacie państwo, że potrzeba jedności w polityce w kwestiach bezpieczeństwa. Na tym samym ruchu mówicie państwo o swoich przeciwnikach politycznych, że realizują, realizują agendę Putina. No, dla mnie się to jakoś nie łączy. Tak? Natomiast faktycznie niepokojące jest ja to, że, niepokojące jest to że, że wojsko informowało dzisiaj, że nie wykryto żadnego naruszenia przestrzeni powietrznej z terytorium Białorusi czy Ukrainy. No, jeżeli to jest rzeczywiście dron rosyjski, no to on musiał jakoś w polskiej przestrzeni powietrznej się z poza granic znaleźć. Natomiast oczywiście... Takie prowokacje będą się zdarzały. Słyszymy przecież też niejednokrotnie, że różnego rodzaju do różnego rodzaju prowokacji, czy chociażby podpaleń może dochodzić ze strony dywersantów zwerbowanych przez rosyjskie służby. Informowano chociażby o tym, że Rosjanie werbują także migrantów z Ameryki Południowej, którzy na duchu bezwizowym do Polski przyjeżdżają po to, żeby właśnie oni taką dywersję w Polsce prowadzili. Rosja posługuje się tego rodzaju tego rodzaju prowokacjami od dawna naruszenia przestrzeni powietrznej czy przestrzeni morskiej. To się zdarzało już wielokrotnie i oni w ten sposób testują nie tylko nasze Władze, ale także właśnie społeczeństwo, próbując zastraszyć jakoś społeczeństwa zachodnie. Natomiast na pewno nie można dać się temu sprowokować. Myślę, że może mieć to także związek z tym, co aktualnie się dzieje z próbą zawarcia pokoju na Ukrainie. Rosja na pewno wie, że czas gra na jej korzyść, że ona wyniszcza powoli z miesiąca na miesiąc Ukrainę. I myślę, że w naszym interesie jest to, żeby faktycznie ten pokój na jakichś dobrych zasadach zawrzeć, tak, żeby Ukraina odetchnęła, żeby mogła się odbudować, żeby z jakimiś gwarancjami bezpieczeństwa mogła dalej przetrwać jako suwerenne państwo. Mówimy o tym, że te systemy wojskowe nie wykryły tych dronów, ale specjaliści. Podkreślają, że te, tego typu drony są konstruowane właśnie w taki sposób, żeby one były, żeby maksymalnie utrudnić wykrycie przez różnego rodzaju systemy wojskowe, przez radary, ale też one latają na bardzo niskiej wysokości. Dokładnie tak. I tak było w tym przypadku, o czym informował Pan Minister Obrony Narodowej, że ten dron właśnie przemieszczał się bardzo nisko, tak aby systemy radarowe tego nie wykryły. Stąd te działania i ta umowa, która została podpisana już przez Ministerstwo Obrony Narodowej, abyśmy byli w posiadaniu systemu Barbara, który będzie tak naprawdę z trzech przestrzeni powietrznej już od samej ziemi. Bardzo tego potrzebujemy. Stąd powołanie również tych wojsk dronowych, o których mówiłem. Ja odnosząc się do tych słów pana z Konfederacji, my musimy być jednością. Natomiast niestety, ale również Konfederacja przez wiele miesięcy wpisywała się wprost w proputinowską, prokremlowską narrację, chociażby budując niepokój dotyczący migracji, bo trzeba powiedzieć bardzo jasno, że tego typu narracja wpisuje się w działania Putina, natomiast ja powiem Panu, co ma wspólnego, że my podejmujemy konk konkretne działania, które wprost zabezpieczają bezpieczeństwo Polek i Polaków i szerzenie niepokojów, powtarzanie narracji, która jest przygotowywana na Kremlu, działa na szkodę naszego bezpieczeństwa. I dzisiaj również najwyższym celem powinno być ustalenie tego zdarzenia, jak i konkretna odpowiedź. Odpowiedź jest bardzo jasna. Będziemy w posiadaniu systemu Barbara. Szkoda, że tak późno, bo można było to już zrobić wcześniej. Niestety politycy Prawa i Sprawiedliwości o to nie zadbali. A druga sprawa to ta komunikacja, która jest. Czyli te, to zdarzenie nie powinno budować niepokoju. Musimy być na takie akty dywersyjne, takie prowokacje, być również odporni jako społeczeństwo. I również pozwoli pan redaktorze, zaapeluję do pana z Konfederacji ale również do polityków Prawa i y, Sprawiedliwości, że kwestia bezpieczeństwa to również rzetelna informacja, aby nie uprawiali dezinformacji w przestrzeni publicznej, bo to jest szkodzenie y, pols, y, państwu polskiemu. Ja niestety, panie pośle, z przykrością muszę przypomnieć, że w kwestii migracji to właśnie Platforma Obywatelska wpisywała się w narrację kremlowską, dlatego że w narrację dyktatora Aleksandra Łukaszenki, kiedy doszło do ataku hybrydowego na polską granicę, państwo powtarzaliście wtedy tę kłamliwą narrację Pani o tym, że polskie służby broniąc to... granicy, bronią granicy są niehumanitarnymi, Tarne, czy doprowadzają do śmierci ludzi. Panie do śmierci ludzi powiem, na granicy doprowadzi Łukaszenka. Państwa parlamentarzyści destabilizowali. Ja Panu nie wszedłem, pan Jedynczy, pan proszę opowiadał proszę, swoje proszę, głupoty. Proszę. Państwa parlamentarzyści, posłowie destabilizowali pracę Straży Granicznej, która wtedy broniła nas przed atakiem hybrydowym Łukaszenki, sojusznika i kumpla Putina. Panie redaktorze, trzeba powiedzieć jasno. Ja wiem, że nie jest pan członkiem polskiego parlamentu, ale pewnie pan nie pamięta, że to polski rząd przyjął konkretne rozwiązanie dotyczące migracji, chociażby strategia, kompleksowa strategia migracyjna. To zawieszenie prawa do azylu to kontrolę na granicy, to uszczelnienie systemu wizowego. Jest to, wtedy, kiedy, pan wtedy, kiedy, wtedy, kiedy nic Prawo pan i Sprawiedliwość powie. doprowadzało do tego, aby naszą granicę przekraczali nielegalni migranci, to Państwo z Konfederacji nie robili nic. Wykorzy wykorzystujecie <grym> tylko, opozycji, ten temat. wykorzystujecie tylko i wyłącznie ten temat jak do, budowania, na do budowania zasięgów w internecie bo tego, i to jest skrajnie niebezpieczne. I naprawdę apeluję o, o, o odrobinę odpowiedzialności, bo dzisiaj to nie zasięgi w internecie, to nie klikamy ma znaczenie, ale nasze bezpieczeństwo. Kłamiecie tak. i szerzycie rosyjską propagandę. Jeśli Dobrze, pan tego panie, nie rozumie, to proszę to jest, zobaczyć, ja że takie, pan takie panie, działanie szkodzi państwu polskiemu. Proszę panów, wicepremier, wicepremier minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski zapowiedział protest dyplomatyczny w tej sprawie, skoro już wiemy, że dron pochodzi z Rosji, ale co my jeszcze możemy w tej sprawie zrobić? No oczywiście taki protest dyplomatyczny to jest swego rodzaju formalność, którą trzeba wykonać. Trzeba pokazywać, że my się na tego rodzaju prowokacje nie będziemy nabierać, że nie jesteśmy, nie, nie zgadzamy się na to, żeby w taki sposób traktować państwo polskie, ale no, nie ma wątpliwości, że Rosja się tym prawdopodobnie nie przejmie. Natomiast no, to, co trzeba robić, to właśnie zwiększać system odporności państwa. Ale także przepływ komunikacji po to, żeby obywatele mogli w spokoju przejść nad tym do, do kolejnych spraw, dlatego że no oczywiście nie można się dziwić obywatelom zaniepokojonym. Ja mam akurat wielki żal na przykład do polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo po tym, co się stało w przewodowie w 2022 roku, był tak gigantyczny chaos informacyjny, absolutnie brak jakiejkolwiek sprawczości i oczekiwania na to, co zrobią nasi sojusznicy. no to niestety pokazało, że państwo polskie jest zupełnie bezradne, kiedy dzieje się sytuacja kryzysowa. Przypomnijmy tylko, bo w przewodowie doszło do wybuchu rakiety, która spadła na terytorium tak, Polski. Niestety... Był, I zginęły dwie osoby. To, to był listopad 2022 roku. Ja mam wielki żal, że wtedy, że wtedy po prostu był taki gigantyczny chaos i pokazanie, że Polska jest w sumie bezradna w takiej sytuacji. I tu są konkretne działania, które podejmuje rząd. Ja bym chciał przypomnieć, że przeznaczamy 186 miliardów złotych w 2005 roku na obronność. I to są właśnie również systemy, które mają wprost zabezpieczać przed użyciem dronów bojowych. To jest również produkcja i zakup dronów bojowych dla polskiej armii. I to są realne działania, które pozwolą Dobrze, Pani na to, abyśmy... Systemy pozwolą nam uniknąć takiej sytuacji, jaka miała miejsce prawdopodobnie dzisiaj w nocy, że ten dron, jeśli on wleciał w ogóle, bo jego ktoś mógł odpalić, oczywiście z polskiej strony, ale jeśli on wleciał do Polski i systemy wojskowe radarowe go nie wykryły, jaka jest możliwość, że kiedy tych dronów na przykład pojawi się więcej, to polskie systemy będą w stanie te drony szybko wyłapać? Już odpowiadam. Ta umowa, która została podpisana na system Barbara i ten system będzie pozwalał na śledzenie przestrzeni powietrznej już od samej ziemi, więc ten system będzie w tej kwestii skuteczny i my go bardzo potrzebujemy, dlatego że dzisiaj wojna to również wykorzystanie nowych technologii, to wykorzystanie dronów i musimy być na to przygotowani. Dzisiaj zapewnienie również pana ministra obrony narodowej, że ta umowa jest podpisana, czekamy na jej realizację, aby być w posiadaniu tego systemu. A niepokoi panów, że w tej sprawie jeszcze nie zabrał głosu zwierzchnik Sił Zbrojnych, czyli prezydent? Karol Nawrocki? Ja myślę, że pan prezydent Nawrocki cały czas planuje, w jaki sposób uratować tę wizerunkową sytuację po tym, jak nie było go w Waszyngtonie, gdzie mógł zabrać głos w imieniu naszego kraju, a tego nie zrobił. Mam nadzieję, że zabierze głos. Pamiętajmy, że służby cały czas działają. Działa na miejscu również prokuratura, więc ja tutaj rozumiem, że pan prezydent również czeka na rzetelne informacje i ustalenia. Ja uważam bardzo Jasno i też chciałbym to powiedzieć, że tu nie powinno być żadnego dwugłosu i ani jedna, ani druga opcja polityczna w żaden sposób nie powinna wykorzystywać kwestii bezpieczeństwa do szerzenia półprawd, czy nieprawd, czy budowania swojego kapitału. oczywiście pan prezydent mógł zabrać głos, natomiast no też zgodnie z konstytucją ministra obrony narodowej w czasie pokoju kieruje, kieruje wojskiem, kieruje siłami zbrojnymi. Natomiast no też dziwi mnie to, że jednak premier jest tak nieobecny w tej sprawie. Prawdopodobnie jeszcze teraz zbiera się po wizerunkowej porażce, kiedy zabrakło go w Waszyngtonie, wśród koalicji. Chętnych, oczywiście na telekonferencji, koalicja chętnych, na telekonferencji Koalicji Chętnych. Nie dzień była później koalicja Już chętnych. był, ale do Waszyngtonu jednak nikt go zaprosić nie chciał. I przez Wasze kłótnie. Przez wasze kłótnie? Tak, no, dlatego był tam kanclerz, kanclerz Niemiec Friedrich Schmerz, premier Meloni, prawda? Oni też są prezydentami, zgodnie z narracją Platformy Wolnej. A wie pan Marecki. wcześniej, jak spotkanie się odbywało w tym formacie? Wtedy był reprezentował Polskę prezydent pani Czyli od tego marca być, 2025 uwagę, koalicja Chętnych nie ja we wszystkich spotkaniach brała udział do Nawruksu. On jeździł na szczyt do Londynu, do Paryża, do Brukseli na spotkaniu I wcześniej na wideokonferencji z panem... Yy, A dlaczego Trumpem? nie chciał go Donald Trump na tej wideokonferencji? Pan nie pan ale ale dlaczego nie chciał pana Nawrockiego? Dlaczego? Ja ale dlaczego? No, zadać nie chciał i was. pana Nawrockiego, i pana wioska. Skoro politycy Prawa i Sprawiedliwości z, taką, z takim zapałem yy, chcieli te, tego spotkania wideokonferencyjnego z Donaldem Trumpem, to również z takim samym zapałem powinni zabiegać o to spotkanie w, Niestety, no, na, w, u no, Donalda Trumpa. Tylko to nie, nie była tylko okazja do tego, aby wybrzmiał polski głos w kwestiach bezpieczeństwa całej Europy, ale to też była okazja do tego aby prezydent naszego kraju, Karol Nawrocki, spotkał się z przywódcami krajów europejskich. I to jest niezwykle Niestety, ważne. Premier my, jest spalony w Waszym i to jest Wasza wspólna podaż. W w w kończymy europejskimi. tę część programu. Adrian Wittrz, Koalicja Obywatelska Wojciech Machulski, Konfederacja. Dziękuję bardzo Panu dziękuję. dziękuję za dzisiejsze spotkanie.